Okej.
Dawaj.
Ale teraz poważnie.
Tak.
Heja, hej, hello ludzie, tutaj Celeb55,
Oraz SyljonTG.
Kurtan.pl, który stracił głos, oraz...
Sylar. Tak naprawdę Kurtan to Gordon Freeman.
<laughs> O matko przenajświętsza. Także niektórych może zdziwić fakt, że znowu robimy tą misję, a dokładniej ja i Sylion, którzy skończyli już tą kampanię i nawet nagrali to.
Tak.
Otóż znalazłem pewnego ciekawego bardzo buga, którego jest bardzo trudno powtórzyć, muszę przyznać, ponieważ już nagrywam siódmy raz.
A nie ósmy?
<laughs> Odczep się.
Mi się wydawało, że ósmy, ale okej. Siódmy też może być, nie tak źle brzmi. Utknąłem, a nie.
Utknęłaś?
<laughs> Czekaj.
Dobra, Kurtan, drugie drzwi. <laughs>
Czekaj, naprawię to, bo się popsuło, jak widzisz.
Działko.
Panowie, już, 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 już. Biegiem. Lecim, pędzim. Kto zamknął te drzwi? Ja? Chwila.
Ja bym się wam radził odsunąć.
Aha, jestem super gościu. Żaden UFO zbiry nie będzie na mnie kładł drzwi. Ja będę tylko na UFO zbiry.
Właściwie to może tego różnie być, wiesz.
Sylion, Sylion, ty dziadzie!
Oh my god, nie mam rakiety.
<laughs> O kurde, a ja nie mam... A nie, mam granaty.
Okej, mam full. Kto się bawi?
Hold position.
Be careful, people. Smile. <laughs> Na 3-4, na 3-4 wszyscy ludzie smali.
Pilok umie robić.
3, 4.
Smile.
Ała.
<laughs> Zadowolony.
Bardzo.
Yeah, bitch. Kurde, bossa się nie da pokonać. Paralizator, yeah.
Wibratory?
Nie, paralizator, wibratory.
A, okej. <laughs>
Ty to masz skojarzenia niezłe. Trzeba ci przyznać, Celeb.
A tak musiałem to powiedzieć. Żebyś się zastanowił nad sensem życia.
Nad tym, jak powstałeś? Dobra. Nic nie mówiłem.
Foch. Foch.
Się obraziłeś już, tak?
Naprzód, panowie, prujemy, prujemy!
Uuu, cofam się.
A jestem hardcorem, pruję dalej.
Poza ziemskie.
Nie. Zostaw to, oni się tym zajmą.
<laughs>
To są noby. Nie będziemy się takimi błahostkami zajmować.
Ale oni będą.
Tak.
Wal bossa, wal bossa.
Oh my god, ile tego jest? To mnie bije.
I już. Tadam. To było szybkie. Speedrun.
Tak, czekamy na statek teraz.
No.
Czekamy na Kurtana.
Gordon Freeman, chodź.
Oj, w tyłek go walnąłem.
Żyj prąd.
<laughs>
Au! Statek.
Statek weź sobie na dopalacza.
Wiecie, co było ciekawostką fajną? Gdy można było rozwalić ten statek.
No.
<laughs> Tak nagle... Pist. Dobra, a więc, żeby Bóg się powiódł, trzeba wejść na tą wieżyczkę, która nie wychodzi przez cały czas.
Uleczę go. No.
Tak. Celeb oczywiście sam musi spadać, natomiast my zawsze dajemy sobie radę.
Wszyscy się ślizgają na statku.
Tak, gdybyśmy dawali radę, to byśmy nie robili tego retry może.
Nie, bo chcemy to zrobić, żeby wszyscy byli.
Hardcore. Co teraz? <laughs>
Fuck, spadłem na jebaną kurna.
No!
Aaaa! Ja żyję! Ja żyję! <laughs> I oto jest ten Bóg, ludzie!
Ja też. Tutaj.
Sylar, chodź, będziemy zwiedzać planszę. Oni niech się bawią.
<laughs> Kurta.
<laughs> Łap Kurtana, łap Kurtana!
Się poślizgnął.
Krew leci. Bierze go flamethrowera.
<laughs>
<laughs>
Biura.
Jak widać, statek nas olał. I inna ciekawostka. Pod statkiem jest kontener. Co tu jest napisane?
No.
Made in China, no oczywiście.
303 tam było.
6, 6, 6.
Ej, użyj miotacza, żeby było jasno, no bo nic nie widać.
No nie wiem.
No.
O, rura.
Proszę bardzo.
Rura.
Rur.
Teraz możemy sobie łazić nawet po czarnym terenie na mapie.
No.
Kolejny.
Mamy tu ciężarówkę jak w Pokemonach.
Łazić pod mapą.
Zaraz pod mapą będziemy też łazić. Właśnie.
Jesteście poza mapą.
Aktualnie jesteśmy jeszcze na mapie, co dosyć tutaj widać. I zaraz wam pokażę coś jeszcze fajnego.
Ale właśnie, ciekawe, czemu oni pozostawili to wszystko tutaj, no. Wiedzieli, że ktoś będzie zwiedzać.
<laughs> Fuck, nie tędy.
Spodziewali się. W górę, w
Ale tu
No zobacz na te
górę.
fajnie.
wszystkie budynki, na te wszystkie, no.
Powiedzmy, że to jest Bugland. Bugland. Jej, fajerwerki! To jest... Wreszcie się udało, jak ja się cieszę.
Ta.
To jest naprawdę niezła ciekawostka i wspaniała rzecz.
A włączyłeś Audacity?
Tak, tak, włączyłem.
No, na szczęście.
A frapsa?
Tak, włączyłem frapsa.
Tak, bo ostatnio był, jak to Celeb nagrał, niestety nie włączył Audacity.
I teraz proszę bardzo, cicho. Przed nami niebo. Whee! Bum! Jesteśmy pod planszą.
W kosmosie.
Proszę bardzo, kosmos, niebo. Niestety do nieba nie mamy dostępu.
Ciemna strona.
Już nie macie dostępu.
Jak widać, nie ma tu nic. Jesteśmy w nicości. Możemy nawet wyjść za mapę, proszę bardzo. Chodź za mapę wyjdziemy.
Twe oczy zakryje ciemność.
Proszę bardzo, na mapie nas już nawet nie ma. Chodź, idziemy dalej.
O, tam dalej można iść. To nie ma żadnych ścian.
Ty, ściana.
Okej, jest ściana.
Sorry. Ściana.
Czarna ściana.
Czekaj. Rozwalę tą ścianę. W każdym razie zdarzyło się nam to dosyć przypadkowo i to mnie. I to było dosyć ciekawe, ponieważ nie mogliśmy skończyć misji. Bo przeżył tylko Kurtan i ja.
Tak.
A ja ponieważ byłem pod tym i nie mogłem
Nie mógł.
A Kurtan,
zginąć.
Tak.
ponieważ nie chciał skoczyć. To była taka przypadkowa samobójstwa.
Przestań mazać po ekranie. Kurtan. Proszę bardzo, nawet wejdziemy na napisy. O. No nie, nie wejdę na to. Nie wejdę na to.
<laughs>
Nie wejdę na to.
Kurta po prostu ma wielką zabawę z tego, co rysuje. Z pewnością wiecie, co to jest. Często się pojawia przez Kurtana.
Raczej. No i ogólnie chyba po co przedłużać, w końcu i tak będzie mi się długo wysyłać.
Tak. Nic tu nie ma.
Nawet nie można wrócić na mapę, nie...
Ciemno.
Szkoda. Już miałem powiedzieć nie wiem czemu, a to było głupie.
Nie można. Celeb, wiesz, że do mnie dzwonisz? Mimo że jest z tobą w konfie, to ktoś do mnie dzwoni i pisze właśnie.
Ktoś do mnie dzwoni, spiernicać.
Celeb 55.
Celeb Maklona.
Coś tam jeszcze jest, ale ja tam nie powiem, bo to jest tajne. Dobra.
Pedały do nas dzwonią.
Tak, koledzy.
Kryj się.
Scooby-Doo do nas dzwoni. On wie. Ten, kto tak się... On wie, ta osoba wie, o co chodzi.
Ta osoba powinna rozpoznać.
Powinna, tak, powinna wiedzieć, o co chodzi.
Dobra, jeszcze pójdziemy tylko w to miejsce, bo jestem cholernie ciekaw, co tam jest.
Ciemność.
Dobra, chcesz PvP?
Ciemno. <laughs>
No chodź, pójdź na śnieg.
Gdzie mam spele na heala?
<laughs> On ma nieskończonego heala, więc wiesz, Celeb.
Skończy mu się heal w końcu.
Tak, a tobie amunicja.
Ej, nie, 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 koniec, koniec.
On się może healować. Ma jeszcze 28 amunicji.
Jak widać, zwiedzamy różne zakątki, gdzie na minimapie ktoś rysuje członki męskie.
Painis.
O, już jesteście po drugiej stronie? No, nie zauważyłem nawet.
Tak wygląda mniej więcej cała mapa teraz. Jesteśmy w kosmosie.
No. Gdzie są gwiazdy?
Ogólnie Valve gratuluję, ponieważ Valve wykonało kawał dobrej roboty robiąc to.
No a wiesz, ile w Left 4 Deadzie jest bugów?
Jesteśmy aktualnie w rogu.
Jesteście aktualnie poza mapą.
Jeżeli przegram, to skasuję.
<laughs> You suck.
Nie, koniec, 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 mama, mama, nie bij.
Celeb.
Dobra, koniec.